Krótkie nagranie, jakieś specjalnie nieplanowane, więc nawet nie wiem, nie mam żadnego planu, co mówić. Auto po odbiorze. Tak to wygląda. No wizualnie za wiele się nie zmieniło tak naprawdę. Dźwiękowo jest głośno. Nie wiem, jak będzie mnie słychać nawet na tym filmiku. Pracuje ładnie. Bardzo agresywne jest, ciężko się dosyć prowadzi. Ale myślę, że kwestia przyzwyczajenia. Pod maską wygląda to w ten sposób. Bardzo estetycznie, trzeba przyznać. Tutaj jeszcze pojawią się naklejki z logiem. No ale z racji, że nagrywam tak naprawdę w trasie, no to jeszcze one naklejone nie zostały. No i co? Tak na szybko to mniej więcej byłoby tyle. Spróbuję złapać jakiś wydech. Nie wiem, czy to się uda, zobaczymy. No i będzie ciężko. Ale może podłoży jakieś listki. Kurde. O! No mniej więcej coś takiego. Myślę, że jest fajnie. Jadę dalej.